No witam, witam. Ja jestem GOLDZOR i witam Was jako nowy reprezentant Alsen Teamu. Żebyśmy się lepiej poznali, bo pewnie nie każdy mnie kojarzy, to dzisiaj przygotowałem dla Was odpowiedzi na kilka takich pytań, które właśnie pozwolą Wam najprawdopodobniej bliżej mnie poznać. Taką mam przynajmniej nadzieję. No dobrze, zaczynamy w zasadzie od pytania, które ciągnie się gdzieś za mną, bo FIFA to jest zdecydowanie gra, której poświęciłem wiele, wiele lat swojego życia i pytanie skonstruowane jest tak, czy planuję jeszcze do niej powrócić? Otóż nigdy nie powiedziałem nie Fifie, natomiast od ostatnich 2 lat no nie gram. Nie gram, postanowiłem sobie zrobić przerwę, po prostu miałem dość. Uważam generalnie, że ta gra wymaga wielu zmian. Ja raczej jestem taką osobą, która gdy nie czerpie już przyjemności z jakiejś gry, a tak niestety było z Fifą, no to nie chciałem już po prostu ciągnąć tego tematu i zdecydowałem się zabrać za coś innego, za coś, czym również interesuję się od wielu, wielu lat. Jestem oczywiście Call of Duty, ale myślę, że to wyjaśnię Wam w przyszłych pytaniach. Jeszcze wracając do FIFA, pojawia się oczywiście pytanie, jak zapatruję się na ewentualny pojedynek z BJ-em oraz Błachem. No, moi drodzy, ja jakby zawsze jestem otwarty, natomiast umówmy się, chłopaki to jest najwyższy możliwy poziom, jeżeli chodzi o umiejętności gry w FIFA. Ja w FIFA długo nie grałem, więc na pewno miałbym spore problemy w rywalizacji z nimi, ale jako taka zabawa zdecydowanie chętnie z chłopakami bym pograł, a kto wie, może pogramy również w tym, w czym zdecydowanie czuję się lepiej, czyli właśnie w Call of Duty. Jakie są moje ulubione gry? No słuchajcie, tak w zasadzie to ja jestem takim naprawdę gamerem. Jakby od małego, gdy tylko w domu pojawiły się pierwsze gry, czy to mój ojciec taką sobie kupił, czy później ja dostawałem już osobiście na urodziny, no to zawsze w te gry gram. Ja generalnie gram we wszystko, natomiast no najbardziej interesują mnie jednak rozgrywki online, żeby z kimś rywalizować. Lubię rywalizację, ale mam też takie chwile, gdzie po prostu lubię zanurzyć się w świat gry single player. Moimi ulubionymi grami w takim razie będą szczególnie ekskluzywy z PlayStation, takie jak The Last of Us, seria Uncharted, God of War. To są zdecydowanie gry, w które lubię się, tak jak powiedziałem wcześniej, zanurzyć w przerwach między właśnie rywalizacją online. Jakie mam najlepsze wspomnienia związane z grami? Słuchajcie, w zasadzie to mam nadzieję, że takie najlepsze wspomnienie, które ciężko mi nawet sobie teraz wyobrazić, jeszcze przede mną. Mam nadzieję, że życie mnie w tym czymś zaskoczy. Natomiast jeżeli teraz miałbym wybrać to, co już się z grami wydarzyło, no to myślę, że najlepszym moim wspomnieniem będzie to, że po prostu zacząłem publikować swoją grę właśnie na YouTube. Jakby bez tego dalej bym pewnie grał w gry, Ale nie byłbym tak bardzo zanurzony w ten świat, bo nie będę ukrywał, gry pochłonęły moje życie całkowicie i gdyby nie to, że zdecydowałem się właśnie tworzyć też materiały oparte na grach, no to myślę, że nie byłoby tak fajnie, jak jest teraz. Także chyba najlepszym moim wspomnieniem będzie dzień, w którym zdecydowałem się publikować no, moją grę. Czy to FIFA, czy Call of Duty, generalnie publikować moją grę i do tego też zachęcam Was. Gdybyś nie został youtuberem, co byś robił? To jest fajne pytanie, bo chciałbym sam znać odpowiedź na to pytanie. Nie potrafię na to chyba tak prosto odpowiedzieć, bo życie pisze bardzo różne scenariusze. Na pewno nigdy nie miałem takiego wymarzonego zawodu, do którego bym dążył. Kiedyś chciałem być piłkarzem, gdy trenowałem jeszcze piłkę nożną, ale szybko jakby to wszystko legło w gruzach, między innymi przez poważną kontuzję. Tak czy siak, no nie potrafię odpowiedzieć na to pytanie. Cieszę się po prostu, że teraz tworzę swoje rzeczy i myślę, że to jest najlepsza odpowiedź właśnie na to pytanie. Dlaczego nick GOLDZOR? To jest akurat śmieszna historia, opowiadałem ją już kilka razy w różnych materiałach. Otóż tak naprawdę, gdy zakładałem swoje pierwsze konta na różnych stronach, czy to właśnie na PlayStation, to zawsze miałem nick Gold Dragon 17. O Boże, jak dobrze, że ten nick był zajęty wtedy na PlayStation, bo generalnie historia związana jest z PlayStation, więc wówczas, gdy chciałem użyć tej nazwy, konsola zaproponowała mi inną nazwę wygenerowaną na podstawie tego, co wpisałem, czyli na podstawie tego Gold Dragona 17. I tą proponowaną nazwą był GOLDZOR, którą ja przyjąłem, uznałem, że w sumie jest spoko i tak naprawdę zostało. Zostało to od tamtej pory. To było kilkanaście lat temu. Przypadkowa historia zupełnie. Często posługuję się też nazwą Goldie, także jest jak jest, ale no GOLDZOR powstało w zasadzie przypadkowo. Teraz przechodzimy do sekcji pytań z Call of Duty Warzone, czyli tym, czym specjalizuję się w tym momencie, jeżeli chodzi o rozgrywkę online. Pierwsze pytanko. Ulubiona broń w Call of Duty Warzone? A ciężko jest odpowiedzieć na to jednym słowem, jedną nazwą broni, bo tak naprawdę ja jako twórca treści z Warzone testuję bardzo dużo broni i mam wiele ulubionych broni. Natomiast no na pewno takie duże miejsce w moim sercu będzie miał Kar 98K, a to dlatego, że jest bronią widowiskową i można z nią po prostu robić satysfakcjonujące akcje. Tak samo będzie z SPR-208, który również oczywiście jest z tej samej kategorii broni co Kar, no i w zasadzie z karabinów maszynowych, karabinów szturmowych, pistoletów maszynowych to gram wszystkim, także nie mam takiej jednej ulubionej broni, ale chyba na topie wyróżniłbym tego Kara 98K.
Największa ilość fragów w Call of Duty Warzone. Oczywiście rozumiemy tutaj tryb Battle Royale, nie liczy się grabież, nie liczą się te tryby czasowe. No to muszę Wam szczerze powiedzieć, że najwięcej fragów zdobyłem 32 i to było na trio, na losowym trio, czyli grałem z dwoma jakimiś losowymi ludźmi w drużynie. I to było dawno temu, bo to było przynajmniej z pół roku temu. Od tamtej pory najbliżej zbliżyłem się do wyniku 20 bodajże 7, 8 fragów. No i moim celem zdecydowanie jest pobicie tego wyniku. Oczywiście też osoby, które mnie śledzą, wiedzą, że ja nie kombinuję z łatwiejszymi lobby, gram na takim lobby, do jakiego mnie wrzuci, dlatego też no, gdybym być może kombinował z tymi lobby, wynik byłby lepszy, ale w zasadzie nigdy mi nie zależy na tym, żeby tutaj no, w jakimś stopniu oszukiwać, tylko jak jest, tak jest. 32 udało mi się zdobyć pół roku temu, można tak przybliżyć, myślę, czasowo i teraz chciałbym to pobić. Chciałbym to pobić zdecydowanie. Wiele razy właśnie 25, 26, 27 fragów robiłem już, ale zawsze brakuje tego czegoś, żeby jednak to 30 przekroczyć, żeby to 32 jeszcze raz przynajmniej wyrównać albo właśnie przebić. Ulubiona część Call of Duty, no Modern Warfare 2. Nie będę ukrywał, Modern Warfare 2 na zawsze ma miejsce w moim sercu. Seria, przy której spędziłem zdecydowanie najwięcej godzin, jeżeli chodzi ogólnie o gry. No byłem wtedy też młodym chłopakiem, więc miałem też czas. Miałem też na to czas, bo jakby szkoła nie zajmowała tyle czasu, co teraz dorosłe obowiązki. No MW2. MW2 to jest zdecydowanie część, w której się zakochałem, część, która spowodowała, że zakochałem się też ogólnie w Call of Duty. Takie ważne odnotowaniu jest też to, że pierwszą częścią Call of Duty, która mnie tak wsiąknęła kompletnie, to Call of Duty 2, więc też jakieś miejsce w moim sercu ma, ale jeżeli miałbym wybrać jedną część Call of Duty, którą kocham najbardziej, będzie to Modern Warfare 2. Czy od zawsze byłem graczem PC, czy grałem również na konsolach? No i to jest w zasadzie pytanie takie mieszane, bo grałem i na tym, i na tym. Jakby na PC miałem swój etap w życiu, że długo grałem. Myślę, że łącznie to będzie z 6-7 lat rozegranych stricte na PC, może nawet więcej. Natomiast na konsolach też mniej więcej tak to wygląda. Myślę, że nawet będzie tutaj lekka przewaga konsol, gdyż zawsze wolałem tę wygodę gry na konsoli. Wiecie, siedzicie sobie w fotelu, siedzicie sobie na kanapie, leżycie na kanapie i po prostu gracie. I to jest dla mnie dużo wygodniejsze niż siedzenie przed biurkiem. Oczywiście, gdy podejmujemy rywalizację, no to już trzeba się tutaj bardziej skupić i pozycja leżąca no raczej nie pomoże, ale generalnie bardzo lubiłem zawsze granie na konsoli, więc chyba najczęściej, najdłużej w życiu na konsoli grałem, ale etapy na PC też były. Obecnie zresztą gram na PC w Warzone, tylko że przy pomocy pada. Kolejne pytanie jest więc skonstruowane tak. Myszka i klawiatura czy pad?
No tutaj wybiorę pada, ale nie dlatego, że nie lubię grać na myszce i klawiaturze, tylko po prostu najlepiej czuję się na padzie. Po prostu to jest ta sama chyba kwestia co konsola i PC. Jest mi dużo wygodniej grać na padzie. Ta sylwetka jest dla mnie wygodniejsza i preferuję po prostu grę na padzie. A jako że pad nie jest aż tak popularnym wyborem do gry w FPS-y, przynajmniej w Polsce, bo na świecie to jest jakby normalka, no to też jakby zdecydowałem w momencie, gdy zaczynałem na poważnie to Warzone, że jednak chcę budować swój imidż o właśnie pada. Chcę być tą osobą, która gdzieś tam będzie znana z tego, że gra na padzie. Mam nadzieję, że jako tako mi to wychodzi. No generalnie bardzo lubię grać na padzie i zdecydowanie tutaj wybieram pada. Gdybym mógł cofnąć się w czasie, jaką dałbym radę młodszemu sobie? To jest poważne pytanie. Jaką dałbym radę młodszemu sobie? Wiecie co? Ja w zasadzie jestem osobą, która nie żałuje niczego, co w swoim życiu zrobiła i nie mam takiej jednej sytuacji albo zachowania, które na pewno chciałbym poprawić. Na pewno są takie momenty, szczególnie przy tworzeniu treści w sieci, że są takie momenty zwątpienia. Czasami wasze filmy gorzej się wyświetlają, są źle odbierane przez ludzi i o ile to, co robicie, gdzieś tam nie przekracza pewnych granic, mam tutaj na myśli granic absurdu i tak dalej, to nie przejmujcie się, po prostu się nie przejmujcie i chyba to bym sobie powiedział młodszemu, bo pamiętam, że były takie momenty, że po prostu się przejmowałem, gdy ktoś gdzieś tam źle o mnie napisał, źle się o mnie wypowiedział, a w końcowym rozrachunku to nie ma większego znaczenia, jeżeli wy wiecie, że nie robicie nic złego, nie robicie nic wbrew sobie i jesteście po prostu sobą. I to jest taka chyba moja rada. Natomiast to są takie proste słowa, bo tak jak mówię, ja raczej nigdy nie miałem jakiegoś problemu większego, żebym teraz mógł do niego wrócić i po prostu powiedzieć sobie, ej, trzeba było zrobić to albo to. No generalnie po prostu myślę, że nie powinienem się pewnymi rzeczami w przeszłości przejmować, tak jak się przejmowałem, ale to też nie jest tak, że to jakoś bardzo na mnie ciążyło, bo raczej jestem osobą, która nie przeżywa wielu rzeczy aż tak bardzo, albo przynajmniej przez chwilkę tylko coś przeżywam, potem od razu mi przechodzi. Teraz taka sekcja, widzę, luźnych pytanek. Czy pizza hawajska to pizza? Nie, pizza hawajska to nie jest pizza. Nie lubię tej pizzy. Wiem, że niektórzy są fanami, ja natomiast nie, nie, nie. No, pizza musi być salami, moi drodzy, oliweczki. To są te klimaty. A generalnie lubię też bardzo takie po prostu margarity, gdzie mamy po prostu pizzę stworzoną tylko w oparciu o bardzo dobre ciasto, ser i sos pomidorowy i tak naprawdę to mi również wystarcza. Natomiast takie wariacje jak pizza hawajska to kompletnie nie mój klimat. Kolejne pytanko z tej sekcji. Jakiej muzyki słuchasz? Słucham głównie rapu, rapu zagranicznego głównie.
amerykańskiego, jeżeli miałbym tutaj jeszcze bardziej się doprecyzować. Natomiast moim takim największym artystą w moim życiu jest zdecydowanie Yung Lean. A nie wiem, czy ktokolwiek z Was będzie go kojarzył. No nie jest też anonimowym artystą, ale jest to muzyka bardzo specyficzna. A także Yung Lean albo jego inne wcielenie, Jonathan Lindoer, to są klimaty, które są bliskie mojemu sercu, a dodatkowo oczywiście rap zagraniczny, tak jak mówiłem, Ameryka, po prostu lubię te klimaty. Ulubiony film lub serial. Filmów nie oglądam, w zasadzie czasami pójdę do kina z dziewczyną i wtedy jakiś film obejrzę, ale to nie jest tak, że czekam na jakiś film albo oglądam jeden film po kilka razy, bo tak mnie wciągnął, w sensie tak mi się podobał. Seriale częściej, tak, seriale częściej, teraz zresztą taka moda jest chyba, nie, że te seriale się częściej ogląda niż filmy. Jeżeli miałbym wybrać ulubiony serial, jaki oglądałem, to prawdopodobnie z polskich będzie to Ślepnąc od świateł, a z zagranicznych Narcos. Wymarzony samochód. Wymarzony samochód. Porsche 911. Porsche 911. Nie wiem, która wersja jeszcze, ale Porsche 911 nie jako to główne auto, ale takie auto zabawka, no fajnie byłoby kiedyś mieć. Natomiast nie jest to jakiś mój cel w życiu, ale gdyby była po prostu szansa i możliwości, to na pewno Porsche 911 w moim garażu by się pojawiło. Kolejne pytanie to ulubiony sport. No to już wcześniej jakby przy mojej historii mówiłem, piłka nożna, piłka nożna zdecydowanie ulubiony sport i do uprawiania, i do oglądania. I w zasadzie, moi drodzy, to są chyba wszystkie pytania. Przebrnęliśmy przez to, mam nadzieję, szybko. Mam nadzieję, że Was nie zmęczyłem moimi odpowiedziami. Lubię gadać, chyba to już zauważyliście. Także jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, zadawajcie je w sekcji komentarzy, a być może pojawi się kolejna odsłona Q&A ze mną, a jeżeli nie, to odpowiem Wam po prostu w komentarzach. Mam nadzieję, że bliżej mnie poznaliście. No i co? Mam nadzieję, że przed nami wiele fajnych rzeczy w Alsen, które będziecie śledzili. Trzymajcie się, życzę Wam miłego dnia, mówi GOLDZOR. Na razie.